Wdmuchnąć wykalkulowaną porcję podsypki. I już do następnego miejsca wątpliwości. Tak obsłużona żelazna droga z powodzeniem wytrzymuje rok, dwa, może trzy. A potem wszystko trzeba powtarzać od nowa. Zawsze to taniej niż budować szlak od początku. Innej alternatywy nie ma. Pociągi muszą po czymś gnać do przyszłości.
Wygląda na to, że właśnie ta przyszłość to są te niezwykłe, bardzo nowoczesne metody badania torów, konserwacji, budowy ich, przystosowania do rozwijania niezwykle jak na pociąg dużych prędkości, ale jest jeszcze argument jeden znacznie ważniejszy. Otóż nie ma na razie na kuli ziemskiej żadnego innego środka transportu i komunikacji, towarów i ludzi, który byłby tak efektywny i tak tani jak kolej. Nic się z tym nie może równać. Mało tego, istnieje ukształtowana przez tradycję cywilizacji sieć połączeń kolejowych, których po prostu się nie wymaże. One są i one będą wykorzystywane i tutaj nie ma co się w ogóle na ten temat spierać.
No tak, tylko że to jest taki trochę punkt widzenia, wiesz, jest tak zupełnie fajnie, zostało wymyślone w latach ubiegłych, służy teraz również, w związku z tym nie ruszajmy tego, niech spełnia dalej swoje funkcje, ale
No dobrze, ale sam wielokroć broniłeś poglądu, że lepsze jest wrogiem dobrego i to, co jest dobre, nie należy tego zmieniać.
może tak, a może nie. Ja bym w ogóle tę sprawę widział w dwóch aspektach. Powiedzmy, że tego typu transport ma znaczenie, jak sam powiedziałeś, ze względu na przewóz ludzi i przewóz towarów.
Przede wszystkim towaru.
Towarów zgoda. Rzeczywiście nie wynaleźliśmy lepszej metody na coś takiego masowego, prawda? No może transport wodny, no ale rzeki jest zbudować jeszcze trudniej niż torowiska.
No, odrobinę, tak.
Zgoda, ale ludzi? Słuchaj, tu nie pomogą kolejne podwyżki biletów. I idące za tym zwiększenie szybkości transportu normalnych środków komunikacji szynowej, takich jak pociągi. Nie pomoże również to, że zamiast powiedzmy torów, które zostały położone przed wojną, zlikwiduje się to wszystko, położy tory zupełnie nowe i puści na to inne jednostki, tak że szybkość będzie już nie 80 km na godzinę, a będzie 200. To wszystko ma w sobie zalążek końca. Natomiast gdyby na całą sprawę popatrzeć tak, że może rzeczywiście należy wymyśleć pudełko, które będzie przewoziło ludzi, ale nie 20 wagonów, tylko 4, 5, ale z niesamowitą szybkością, z niesamowitą wygodą, z niesamowitą, no powiedziałbym także perfekcją połączenia porównywalną z innymi, dużo bardziej nowoczesnymi środkami. To wtedy może tak, ale to już naprawdę nie może być kolej taka jak tu, bo nie pomoże nawet to, żeby na torach, które istnieją obecnie, puścić pociągi z szybkością 120. To jest może zadanie na dziś, a na jutro jest już mało. A, na jutro musi to być coś zupełnie, zupełnie innego. Niechby się zresztą w dalszym ciągu nazywało koleją.
Ale dla czegoś takiego zupełnie nowego, to, mój drogi, to ja mogę. Tor wolny!
Tor wolny. Ale nie jest to już zwykły tor, ani zwykły pociąg. Na trasie Paryż-Lyon, po prostym jak strzała specjalnym torze długości 425 km w niespełna 2 godziny. Francuzi nazywają go TGV z dumą, bo udowodnili, że szynowy sposób komunikacji szybkością ustępuje tylko samolotowi. Ustępuje tylko samolotowi, bo wszystkim innym góruje wygodą, pojemnością, ceną, bezpieczeństwem. Współczesna cywilizacja nie znalazła powodów, by transport kolejowy uznać za przestarzały. Ale czy tylko w szybkości tkwi przyszłość żelaznych dróg? Inna stacja, inny kraj i inna skala. W tym przypadku problem transportowy liczony tylko w setkach metrów, ale za to wagonik nie ma kół. Zamiast nich umieszczony tu został zespół elektromagnesów. Natychmiast po włączeniu prądu między pojazdem i torowiskiem powstaje dziwna 15-milimetrowa przerwa, odstęp, niewidzialna poduszka. Tak jak tu, między stalową kulką i elektromagnesem. Dlaczego to wisi, a nie przykleja się do bieguna? Proste. Specjalny optyczny czujnik reguluje prąd płynący przez magnes i to utrzymuje kulkę w odpowiedniej odległości. Ot zabawa z grawitacją. Ale do ruchu takiego pojazdu potrzeba jeszcze czegoś, siły napędowej. Weźmy zwykły elektryczny silnik. Uzwojenia zewnętrzne nieruchome. Rozwińmy w linię prostą. To będzie tor. Cewki wirnika umieścimy w wagoniku. Przez tak rozłożone uzwojenie trzeba teraz przesłać odpowiedni prąd i silnik ruszy. Oczywiście pod warunkiem, że na przeszkodzie nie będzie stało tarcie. A tarcia nie ma, bo jedno drugiego nie dotyka. Nazywa się to elektrycznym silnikiem liniowym. Anglicy nazwali to maglev, system transportu oparty na magnetycznej lewitacji. Z powodzeniem pełni to służbę w Birmingham, przewoząc ludzi i bagaże na trasie 620 metrów między lotniskiem i dworcem kolejowym. I nikt nie wie, czy bliższe jest jednemu, czy drugiemu.
Siedem przemysłowych firm, lokalne i rządowe fundusze zaangażowane były w realizację tego systemu. Tramwaj, autobus czy choćby kolejka linowa kosztowałaby taniej, ale idzie tu o prawdziwy użytkowy test czegoś, co w transporcie szynowym może wywołać drugą po maszynie parowej rewolucję. Nie ma tarcia, więc i energii do napędu potrzeba mniej. Nic niczego nie dotyka, brak w ogóle ruchomych części, a więc prostsza obsługa i mniejsze niebezpieczeństwo awarii. Więc może w przyszłości wszędzie będzie właśnie tak, zamiast stalowych pasów szyn. Na wzór stalowych ptaków. Ale biegnąca w ciszy jak elektryczna winda, płynąca nad ziemią wzdłuż betonowych wiaduktów. Wzlatująca w powietrze i łagodnie hamująca na specjalnych ciernych odcinkach toru. Bez maszynisty czy pilota, cicho, punktualnie i w symbiozie ze środowiskiem. I także być może szybko jak bolid. Japończycy zafascynowani tą ideą uruchomili już magnetyczną lewitację w większej skali, nawet szybkością zagrażając lotnictwu. W magnetycznym zawieszeniu wykorzystano tu ultraniskie temperatury i powstające wtedy zjawisko nadprzewodnictwa, a na doświadczalnej trasie ten kolejowy meteor osiągnął 510 km na godzinę. Kształt dni przyszłych. Początek drugiej kolejowej rewolucji, gdzie raczej już nie wypada mówić tor wolny, a raczej zezwalam na start.
Line up and hold 33 in the clearance now. First line up 33, go ahead please. Flight level 25 West Scotland, climb to flight level 160. First level change on flight level 130, squawk 5424. Go via West Coast flight plan route 60, request level change 1305.